Cześć, z tej strony Olivier, Agata i Konrad. Witamy Cię na kanale Travelpasja, na którym opowiadamy o fajnych, rodzinnych i kameralnych kempingach w Polsce i Europie oraz o ciekawych atrakcjach turystycznych, wsiach i miasteczkach zlokalizowanych w ich pobliżu. Dziś pokażemy Wam, jakie dwie mniej oczywiste włoskie perełki odkryliśmy w trakcie samochodowej przejażdżki. Tym razem nie zabierzemy Was jednak do kolejnego średniowiecznego miasteczka, aby leniwym krokiem odkrywać zabytki i chłonąć jego klimat z lodami w dłoni. Tym razem zabierzemy Was do dwóch wyjątkowych na turystycznej mapie atrakcji, w dodatku darmowych. Jedziemy. Po przybyciu na miejsce samochód zaparkowaliśmy na niewielkim darmowym parkingu na skraju lasu. Malutki parking zlokalizowany był jakieś 400 metrów od głównego wejścia prowadzącego do term. W opisie pod filmem zostawiamy pineskę z lokalizacją. Gdybyście nie znaleźli jednak wolnego miejsca na polecanym przez nas parkingu, możecie wybrać inny. Wzdłuż ulicy prowadzącej z parkingu wprost do term wyznaczone są płatne miejsca parkingowe oznakowane niebieską linią. Cena parkingu około 1 euro za godzinę parkowania. Płatność odbywa się w parkometrze. Warto mieć przy sobie drobne euro, gdyż nie zawsze można płacić kartą bankową. Dzień dobry. Dotarliśmy do term San Filippo, które zlokalizowane są około 32 km od naszego kempingu. Także będąc na tym kempingu można podjechać sobie na termy, a jak one wyglądają, to zaraz Wam pokażemy. Chodźcie.
Mój tata mówi prawdę.
Nie, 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 nie. Nie jest tak strasznie.
Bagni San Filippo to malutkie miasteczko położone pomiędzy Val d'Orcia oraz Monte Amiata.
Faktycznie mieszkam.
Dla wstępnej orientacji jakieś 30 km od popularnej Pienzy, którą także ostatnio przespacerowaliśmy.
Opinii za twarda to obieramy. Mhm.
W drodze do term prowadzi taka dobrze ubita kamienista ścieżka. Po prawej stronie są stoliki, gdzie można usiąść, coś zjeść, coś się napić, ale my jesteśmy po śniadaniu, po kawie, więc idziemy bezpośrednio. Chyba jesteśmy na razie jedynymi. Tutaj wycieczki pewnie przyjadą koło godziny 10, 11, więc chcemy to wykorzystać i być chwilkę sami, te 10-15 minut. Miasteczko nie wyróżnia się w zasadzie niczym szczególnym poza jedną wspaniałą atrakcją w jego pobliżu. Tą atrakcją są całkowicie darmowe, naturalne termy świętego Filipa, znane już od starożytnych czasów. Ścieżka prowadząca do term wprost z parkingu jest bardzo dobrze oznakowana i zarazem świetnie przygotowana.
Skała. Skała taka.
Wiedzie licznymi zakolami ubitym szlakiem wśród pięknie pachnącego lasku.
Lina. Może jak padają duże deszcze, to na wylocie tędy woda.
Dosłownie już po kilku minutach marszu dotarliśmy do pierwszego, dość nasłonecznionego mini jeziorka z turkusową, ciepłą wodą.
Dlatego jest wyrzeźbiona.
Z tegoż miejsca pomaszerowaliśmy w dół rzeki i term jednocześnie.
Pierwszy dzień. Tak?
A to są ci Polacy?
Tak. Pójdziesz tam, Oli, do przodu, pomalutku, po tym mostku.
Zaraz. Ciekawe, czy ciepła, czy zimna. Jeśli będzie trzymać przede mną?
Zatrzymasz się?
Trzyma się. Tylko musisz iść szybko.
To co?
Idziemy.
To pomalutku, żebyś się nie potknął.
Mhm.
Z początkiem leśnej przechadzki nie było wielkiego zachwytu z naszej strony, ale im dłużej szliśmy w dół górskiej rzeki, tym bagni San Filippo zaczęły robić na nas coraz większe wizualne wrażenie.
Weź się tak wyprostował. Musisz mi dać rączkę drugiej strony.
No weź.
Tak?
Nie śmierdzi. Ciepła.
Ciepła, nie? Ona ma być właśnie, no, jaka cieplutka. Super. Góry troszkę, połóż na, o właśnie.
Ta woda jest bardzo ciepła, osiąga temperaturę aż do 30 stopni nawet. Terme di Bagni San Filippo są to ciepłe termalne wody, ale przede wszystkim jest to miejsce cudownego relaksu i zażywania zdrowotnych kąpieli wśród absolutnie nietuzinkowego otoczenia.
Jejku, tu jest dopiero tu na tym białym.
Skąd lecznicze wody w tym miejscu? Geolodzy uważają, że przez skalne szczeliny wygasłego wulkanu Monte Amiata przedostaje się woda, która jest naturalnie nasycana mineralnymi związkami i jednocześnie podgrzewana.
Czujecie ciepło od wody? No, ciepło bardzo.
O matko, bardzo pani robi, pani robi.
Woda ta kolejno łączy się z płynącą w tym miejscu górską rzeką, a w połączeniu daje niesamowicie nasycony kolor, który mocno kontrastuje z soczystą zielenią okalającego lasu. Ojej, jaki tu widok.
Tato, mogę coś zobaczyć? No, chwilę tutaj chciałam. Trzymaj mnie. A.
Już widziałeś wszystko? Wulkan Monte Amiata znajduje się blisko granicy z Lacjum i jest najwyższym wulkanem w południowej Toskanii.
Pięknie, nie?
Jego wysokość sięga 1738 metrów nad poziomem morza. Imponujący na tle okolicznych wzniesień wulkan doskonale widoczny jest z Sieny czy z Pienzy. Cudowny, wręcz magiczny krajobraz białych, wapiennych formacji ukrytych pomiędzy drzewami, niewielkie wodospady i półki skalne tworzące liczne, cudowne wodne kaskady. Co ciekawe, woda nie śmierdzi tak zwanymi jajami, jak to czasami bywa. Dodamy, że znaczna większość turystów jednak w to miejsce nie dociera w trakcie wakacji w Toskanii, dlatego termy świętego Filipa zachwycają swoim dzikim, wciąż naturalnym, niezadeptanym wyglądem. Bynajmniej w czerwcu. Jest tutaj przepięknie, zobaczcie, jakie to są kaskady wodne. Cieplusieńka woda. Stojąc przy tej wodzie, ta woda ma temperaturę około, no nie wiem, 25 stopni w tym momencie. No jest super, no to jest coś niesamowitego. Ale idziemy jeszcze niżej, jeszcze niżej będziemy schodzić. Było jeszcze piękniej. Podoba ci się, misiu?
No, ale nie mogę nigdzie zamoczyć.
Zaraz będziemy moczyć nóżki.
W Bagni San Filippo spędziliśmy ponad godzinę. Z racji, że Agatka była w ciąży, a Olivier miał złamaną w gipsie rękę, nie skorzystaliśmy z kąpieli poza zamoczeniem stóp i totalnym wyciszeniem. Taki chill to przecież również ciekawa terapia. Kiedy już odpoczęliśmy w pięknych okolicznościach przyrody, wróciliśmy na parking i pojechaliśmy do kolejnej fantastycznej atrakcji Cascate del Mulino Saturnia.
Tutaj sobie siedzimy, tu taki kamień jest fajny. Bo tu...
Ależ tu jest bajecznie. No to jest pośród niczego, słuchajcie, tu nic więcej nie ma. Tutaj są tylko takie naturalne termy, czyli wszystko to, co przygotowała dla was włoska natura albo śródziemnomorska natura. Jak wolicie. Są takie tarasy kaskadowe, do których można wejść, w których kąpią się ludzie, tam wyżej się kąpią, tutaj przed chwilką wyszli, więc nagrywam. Można posiedzieć, woda jest gorąca, 28 stopni tutaj pan mówił przed momentem. Także no bajka, bajka, klimat nieprawdopodobny. Coś pięknego. I to wszystko tylko i wyłącznie natura. Zero ludzkiej ingerencji. I jak wam się podoba? Bo mnie się podoba bardzo, bardzo, jest przepięknie tutaj. Taki klimacik, że hej, aż zaraz zamoczymy stopy i lecimy dalej do kolejnego pięknego miejsca we Włoszech. Mam nadzieję, że się uda nam się do niego dotrzeć i wam go z pewnością pokażemy. Być może właśnie w tym samym odcinku filmu. Także na razie. Oli sprawdzał głębokość, żeby się nie poślizgnął tylko. I moczymy stópki w ciepłej wodzie. Czapę mu weź, żeby nie spadła do wody.
Ja się boję, że
Tam jest twój telefon na wierzchu.
wiem, ale ja się boję, że bardzo się głęboko.
Ale to nie głęboko, ale to nie jest głęboko, nie jest głęboko.
O.
Ale fajnie!
Wodospady, kaskady wodne. I ten kolor wody. Oli szczęśliwy, Olivier złamane ręki. Szczęśliwy, uśmiechnięty. I to jest najważniejsze w życiu. Żeby być szczęśliwym. Wprost z term Bagni di San Filippo ruszyliśmy samochodem w kierunku następnej cudownej atrakcji regionu Toskania. Do celu następnej włoskiej atrakcji mieliśmy 55 km. Dość sporo względem kempingu Il Trecciolo, który był naszą bazą wypadowo-noclegową, ale koniecznie chcieliśmy zobaczyć to miejsce. Choć ten jeden raz w życiu i przy okazji skorzystać z jego niebanalnych właściwości. Nasze podróże takie są. Codzienna zmiana okolicy to niemalże rytuał. Zwyczajnie nie wysiedzimy w jednym miejscu. W Toskanii znajdują się liczne źródła naturalnej energii geotermalnej. Postanowiliśmy odwiedzić kolejne z nich. Do term Saturnia wprost z term Bagni di San Filippo dotarliśmy po ponadgodzinnej podróży z autem. Samochód zaparkowaliśmy na dużym, wygodnym parkingu nieopodal wejścia na teren atrakcji. I powiemy Wam, że przybyliśmy w samą porę, gdyż parking zapełniał się w bardzo szybkim tempie. Dość spory parking zlokalizowany był przy głównej drodze, około 400 metrów od term Saturnia. Cena parkingu wynosiła 2 euro za godzinę parkowania.
Pomalutku.
Musimy poszukać, słuchajcie, miejsca jakiegoś. Tam w jaskini, Oliwia. Jezu, ale czad.
No.
Tu ostrożnie.
Niespełna 20 km na północ od tufowego miasteczka Pitigliano, które również odwiedziliśmy i jednocześnie około 85 km od kempingu Il Trecciolo, znajduje się całkiem wyjątkowe miejsce na turystycznej mapie Włoch. Ta wspaniała, naturalna atrakcja nazywa się Cascate del Mulino Saturnia i jest całkowicie darmowa. Wyobrażacie sobie taką sytuację w Polsce? Mleczno-biała, spieniona woda spada z wielkim hukiem przez obrośnięte trawami i wapiennym nalotem wodne kaskady, niczym miniaturowe wodospady, tworząc charakterystyczne skalne półki, w których godzinami pławią się turyści.
Okej, Oli. Dzień dobry, jak ci się podoba?
Fajnie.
Pięknie, nie?
Mhm.
Uważaj, nie potknij się tutaj, bo jak tu już zamoczysz gips, to jest przegwizdane. Zobacz, jakie tutaj, chodź, daj łapkę. Zobacz, jakie tu są wodospady. Ty je widziałeś? Chodź bliżej, tutaj możesz stanąć sobie.
Terme di Saturnia to grupa źródeł zasilających tutejsze wodne łaźnie.
Okej, weź mi.
Siarkowa woda źródlana w tym miejscu ma temperaturę sięgającą 37 stopni Celsjusza.
Słuchajcie, jesteśmy na termach Saturnia, 80, prawie 90 km od kempingu, no ale wydaje mi się, że każde 100 km takich miejsc jest warte do pokonania.
Woda przepływa przez wodospad i spływa do naturalnych, trawertynowych kaskad powstałych w wyniku parowania wody i osadzania się skał wapiennych, tworząc przy tym niesamowitą scenerię. No bajka. Nic tylko moczyć dupki i stópki.
Zobaczcie, jakie tutaj są ładne skały przy tych termach. Coś pięknego. Jakie wyrzeźbione przez sól.
Miejsce zamieszkiwane już w czasach starożytnych jest wyjątkowe i bardzo popularne. Saturnia to jedno z najbardziej znanych uzdrowisk znajdujących się na terenie cudownej Toskanii. To naszym zdaniem jeden z obowiązkowych punktów wizyty w tym nietuzinkowym urodą włoskim regionie.
Zobaczcie, jaka tutaj jest jaskinia. Taka mini, ale można się schować. Jest w niej trochę cienia. Nie wiem, czy ona gdzieś tam prowadzi, ma jakieś korytarze. Nie ma korytarzy. Ale ogólnie jest super.
Podobnie jak termy Bagni San Filippo, które odwiedziliśmy tuż przed przyjazdem w to miejsce, za tutejsze termy odpowiedzialny jest dokładnie ten sam wygłasły wulkan Monte Amiata.
Jeszcze tutaj wrócimy, to jest tylko super.
Ciągły przepływ wody sięgający 500 litrów na sekundę pozwala zachować najlepsze właściwości bez potrzeby jakiejkolwiek mechanicznej wymiany. Dzięki temu półki skalne, w których chwilowo gromadzi się woda, są pozbawione nieczystości, zarazków i innych wirusów. A wszystko to stworzyła wyłącznie natura.
To jest obłędne. Słuchajcie, niesamowite. Ja sobie już z filmu zobaczcie. I woda wpada tam i tam już idzie w kierunku tego wodospadu. Także coś pięknego. Niesamowita natura. I to wszystko jest za darmo, słuchajcie. To nie jest tak, że wstęp 20 zł za godzinę. Jak? Super. Cudownie. Coś pięknego. Dobra, idziemy dalej.
Kąpiele w termalnych źródłach mają udowodnione działanie lecznicze i terapeutyczne.
No,
Bardzo ciepła woda pozytywnie wpływa na krążenie czy nadciśnienie, a nawet na przemianę materii.
klapki już zmoczone, to tym bardziej jest niewygodnie po takich skałach.
Wspomaga także walczyć z bezsennością, jak i łagodzi bóle. To m.in. dlatego w Polsce i na przykład na Słowacji czy Węgrzech lecznicze termy, choć zawsze płatne, cieszą się ogromną popularnością przez niemalże cały rok.
Żeby zobaczyć to piękno z dołu, może się uda trafić.
We Włoszech dostajecie dar natury całkiem za darmo, pod warunkiem, że tu przyjedziecie.
I brodzimy, ale gorąca woda. W sezonie sięga ta woda 31 stopni bodajże. Także naprawdę, jeśli sądzicie, że możecie się tutaj schłodzić, to zapomnijcie, bo teraz ma koło 20 chyba, no nie mam termometra ze sobą, ale koło 28 jak nic.
A przyjechać zawsze warto, najlepiej jednak może przed wysokim wakacyjnym sezonem.
Idziemy, zobaczymy, czy dojdziemy. Kolor wody oszałamia.
Na koniec dodamy, że na terenie darmowych term znajduje się niewielka restauracja oraz możliwość skorzystania z toalet i prysznica. Idealnie.
Chyba się skuszę, żeby porobić fajne zdjęcia. Zobaczymy, jak pochowamy sobie sprzęty i jakoś przejdziemy na drugą stronę. Coś pięknego, coś pięknego, kochani. Mama już tak się boi, że nie wiem, kto kogo prowadzi, czy syn mamę, czy mama syna. <laughs> I nie byłoby kłopotu, słuchajcie, gdyby nie ta ręka. Gips po prostu nie może być zamoczony. Brawo! <laughs> No to chodźcie, chodźcie tam bliżej. Tam może będzie więcej cienia. Przeszliśmy na drugą stronę tej głębokiej rzeki. <laughs> A tak naprawdę to była płytka poniżej kolan. No i w ogóle super. Idziemy sobie tutaj gdzieś na chwilkę usiąść.
Po dniu pełnym geotermalnych wrażeń i niebanalnych widoków ruszyliśmy w drogę powrotną na kemping Il Trecciolo. Pierwsza odwiedzona przez nas tegoż dnia atrakcja, czyli Bagni San Filippo, to z pewnością wspaniałe miejsce na turystycznej mapie Toskanii. Jeśli będziecie kręcić się gdzieś w pobliżu i czas wolny wam na to pozwoli, koniecznie odwiedźcie to miejsce, a zwłaszcza przed wakacyjnym sezonem i najlepiej poza weekendem. Wówczas atmosfera i piękność tego miejsca udziela się najbardziej. Z kolei darmowe termy Saturnia to nietuzinkowa atrakcja Toskanii. Jeśli macie ochotę w trakcie waszej włoskiej podróży poznać coś więcej niż tylko przepiękne włoskie miasta, miasteczka, wsie czy cudowne plaże nad Morzem Adriatyckim lub Morzem Śródziemnym, termy, które odwiedziliśmy, będą na pewno niezapomnianym wakacyjnym wyborem. Saturnia na żywo robi spore wrażenie. Bardzo fajne miejsce na relaks w ciepłej, geotermalnej wodzie. W dodatku za darmo. I to tyle na dziś. Jeśli macie ochotę zobaczyć, jakie następne miejsca odwiedziliśmy w trakcie naszej podróży samochodem po Włoszech, zapraszamy do subskrypcji kanału. Ciao!